Lew i owieczka. Broń się, owco, lub zginiesz, rzekł lew niespodzianie. Jakżebym się miała bronić, najjaśniejszy panie? Mnie łaskawa natura oręża nie dała. Pokora i niewinność to moja broń cała. O niewinność nie pytam, pokory nie cenię. Broń się, albo krwi twojej popłyną strumienie. Czyń co chcesz, gdy niewinnej cnota nie zasłoni. Ja znosić tylko umiem, innej nie mam broni. Podoba mi się twoja skromność i odwaga. Jej potęga nad samą dzikością przemaga. Jesteś wolna, żyć będziesz. Jest to tylko próba. Nigdy ja nie myślałem pastwić się nad tobą, bo kto gnębi niewinność, bohater niewielki. On w sercu krwi szlachetnej nie ma i kropelki.